Cześć, dzień dobry, fajnie, że jesteś, słuchajcie, witam Was serdecznie, jest pięknie, jest wiosna, jest maj, jest cudownie, jest letnio, więc kochajmy siebie zawsze. Dzisiaj ciąg dalszy kochania, kochania siebie. Słuchajcie, opłaca się, naprawdę, jesteś ze sobą od pierwszego do ostatniego oddechu, więc dogadaj się ze sobą, polub siebie, pokochaj siebie, poznaj siebie, bo jeśli siebie nie znamy, to tak naprawdę możemy mówić, że och tak, ja tak kocham, kocham Grecję, ale tak naprawdę nigdy tam nie byliśmy, więc skąd możemy wiedzieć na podstawie dwóch filmów obejrzanych, Mamma Mia, tak, cudowny klimat, ale tak naprawdę pojedź, zobacz, zobacz jak to jest, pooddychaj tym powietrzem, zobacz te biało-niebieskie domki na żywo oczami i wtedy możesz powiedzieć tak, kocham, kocham tą kuchnię, kocham tych ludzi, kocham to miejsce, kocham to powietrze, kocham ten klimat, tak, kocham, bo poznałem, byłam, byłam, wiem, kocham. Więc poznaj siebie, poznaj siebie w całości, poznaj siebie wtedy, kiedy jesteś cudowny, kiedy po prostu jest flow, płynie, jest fajnie, znasz swoje mocne strony, oczywiście, że tak, ale poznaj też te swoje kiepskie strony, tą drugą część księżyca, ten swój cień i wtedy zaakceptuj to. I tak, akceptacja to nie jest rezygnacja, akceptacja to jest podróż, to jest zejście do tej piwnicy, to jest zobaczenie e, z, z miłością, z otwartością, z tolerancją, co tu jest, co tutaj nagromadziliśmy po prostu przez lata zaniedbań, e, jakie to są zaniedbania, jakie to są przekonania, e, jakie to są te mikro, mikro kroki, które zrobiliśmy, które nas e, przyprowadziły do tego miejsca. Bo tak samo, kiedy jesteśmy, byliśmy szczupli, a staliśmy się otyłą osobą, więc tak samo nie przytyliśmy w jeden dzień, w jedną noc od zjedzenia jednej pizzy, tak samo nie staliśmy, nie jesteśmy w tej ciemnej piwnicy i nie mamy tego bajzlu, tego główinka za przeproszeniem w takiej ilości w jeden wieczór. Więc po prostu to są małe sytuacje. Dzisiaj zamiast się wyspać, baluję do rana, mikrokrok. Więc jestem niewyspana i później nakrzyczę na dziecko, nakrzyczę na partnera, zachowam się beznadziejnie, nie przygotuję się do, do projektu. To są moje małe decyzje. Zamiast pójść na, na zdrowy posiłek, zjeść, przygotować sobie zdrowy posiłek, to sobie mówię, e dobra, dla mnie się nie opłaca, tylko dla mnie będę gotowała, bez sensu. Więc znowu wrzucam e, szybki fast food w siebie, wrzucam jakieś kolejne śmieci, kolejny mikrokrok. Słuchajcie, całe życie to jest taka podróż, które, która się składa z mikrokroków i jeśli tych mikrokroków naskłada się bardzo, bardzo dużo, tych decyzji, tych niewspierających decyzji, tych, e, tych zaniedbań, tego niezgadzania się na różne rzeczy, e, albo zgadzania się, że e, kurczę, ktoś przekracza nasze granice, ale to tylko troszkę, tylko, tylko malutko. I my podejmujemy te decyzje, które nas nie wspierają i później lądujemy w niefajnych związkach, w niefajnym miejscu, jakby budzimy się nagle i okazuje się, że naprawdę tego jest tyle, że tego jest tak bardzo, bardzo dużo i nie wiemy, jak się za to zabrać. Kochaj, kochaj, kochani, zabierzmy się Powolutku, zabierzmy się po prostu z miłością. Więc pierwsza rzecz, którą należy zrobić, to zatrzymaj się, wyjdź na spacer. Polecam uziemienie się, polecam e, pójść na spacer bosymi stopami, mieć kontakt z, z trawą, zacząć wąchać kwiaty, przytulić się do drzewa, e, wystawić twarz do słonka, zatrzymać się, zatrzymać się w tym pędzie, rozsmakować się, znowu połączyć się z naturą i wtedy, kiedy się zatrzymasz, zamknij na chwilę swoje uszy i pozwól, pozwól posiedzieć sobie w tej ciszy i usłyszeć tą ciszę. Bo to jest, w tej ciszy usłyszysz miejsce, w którym jesteś. I cisza ci podpowie. Wtedy, kiedy nawiążesz kontakt ze swoją duszą, a kontakt ze swoją duszą każdy z nas może odzyskać, tą intuicją, kiedy olewaliśmy ją przez lata. Okej, to nie było fajne, to nie było wspierające i znowu jesteśmy w tym miejscu, w tej czarnej dupie, nie podoba nam się to, tak? Ale możemy do tego wrócić, bo potęga miłości, bezwarunkowej miłości jest niesamowicie e, silną mocą, jest największą potęgą e, tego świata. Miłość, miłość, bezwarunkowa, piękna miłość, więc w tej ciszy odnajdziesz swoją intuicję, odnajdziesz głos z duszy. Podlinkuję Wam, bo też e, nakręciłam odcinek, jak, to, jak rozmawiać z intuicją. Mam nadzieję, że Wam to pomoże i słuchajcie, intuicja chce dla nas jak najlepiej. Chce dla nas jak najlepiej zawsze. Tylko znowu nasz, e, nasz mózg, nasze ego, które jest w środku, może nam mówić, e, ja go nazwałam egonem, więc egon będzie mówił we wszystkim, co jest wyjściem ze strefy komfortu, we wszystkim, co jest nowe i dla nas być może dobre, ale on ci powie, o Boże, po co? To jest straszne. Chcesz iść na masaż, co znowu za pierdoły? Chcesz iść pobiegać? No nie, no przecież nie masz butów, nie masz tego, nie masz tamtego, to wydaje się takie trudne. Napij się wody. Nie, no przecież Coca-Cola jest fajniejsza, tak? Więc ego potrafi nam gadać naprawdę non-stop i potrafi nam <laughs> mówić takie pierdoły, żeby tylko nie zrobić niczego nowego, niczego, co będzie tak naprawdę dla nas dobre, ale on jest takim mechanizmem, który właściwie nas chroni, jak ten nasz bodyguard w środku, ale chce dla nas dobrze. Weźmy go za rękę albo posadźmy go po prostu na krześle obok i powiedzmy, stary, teraz nie przeszkadzaj, my sobie porozmawiamy ze swoją intuicją. Dziękuję, odwaliłeś kawał roboty, e, chciałeś mnie strzec, ale teraz naprawdę nie żyjemy w epoce mamutów. Nic mi się nie stanie, kiedy pomedytuję, kiedy pójdę pobiegać, kiedy zrobię sobie zdrowy posiłek, kiedy pójdę na rower, pójdę na basen, e, na masaż.
poczytam książkę, zadbam o siebie. Kiedy, ach, po co się badać, tak? Ach, po co się badać? Tak, profilaktyka też jest bardzo ważna, więc Egon na ławkę. My rozmawiamy ze swoją duszą i tak naprawdę badamy ten nasz G P S, badamy, czy jesteśmy w Gdańsku, w Gdyni, czy jesteśmy nad morzem, czy jesteśmy w górach, czy jesteśmy w Rzymie, czy jesteśmy w stolicy. Więc badamy to, gdzie jesteśmy, dowiadujemy się, jaka jest robota do robienia i tak naprawdę nasza intuicja nam powie, jaki jest następny krok, więc tą mądrość, którą, słuchajcie, mamy w sobie, teraz należy tak naprawdę wprowadzić w życie z zaufaniem, z akceptacją i przy wejściu z tej piwnicy oczywiście, że będzie stał, stał Egon, będzie stało to nasze ego i będzie próbowało nas chronić, będzie próbowało mówić, jakie to jest bez sensu, jakie to jest trudne, jak będzie ciężko i jak się nie opłaca. Ale ty z miłością, z miłością do tego podchodzisz i z akceptacją, z czułością i jak do tego, słuchajcie, dziecka. Kiedy mieliśmy pięć lat i było, czuliśmy się niefajnie i rodzice nam mówili, nie masz się, nie płacz, nic się nie stało, e, nie przesadzaj, inni mają gorzej, to teraz ty weź siebie za rękę jako dorosły, e, fajny, tolerancyjny, akceptujący rodzic, pełen miłości, akceptującej takiej bezwarunkowej miłości, weź siebie za rękę i wyjdź z tej piwnicy. Wyjdź z tej piwnicy, kochaj, żyj bezwarunkowo i wtedy jest po prostu naprawdę smakuj to życie. Zobacz, jakie są odcienie, bo życie nie jest ani szare, ani czarno-białe. Życie jest kolorowe. Jest czasem takie, jest czasem takie. Ale ta miłość, która niesie ciebie bezwarunkowo, jest największą, najpotężniejszą siłą. Więc po pierwsze, jeszcze raz, zatrzymaj się, usłysz siebie, e, zamknij te uszy na chwilę, e, po to, żeby posłuchać swojego wewnętrznego dialogu, po to, żeby e, usłyszeć, gdzie jesteś, ale też, słuchajcie, mówmy do siebie dobre rzeczy. Może to brzmi infantylnie, może to brzmi dziecinnie, ale co z tego, jeśli to naprawdę działa? I słuchajcie, mówmy do siebie, co zrobiliśmy dobrze. Mówmy do siebie, za co siebie cenimy, w czym jesteśmy wspaniali, cudowni. Słuchaj, ostatnio ten projekt, który zrobiłaś, był cudowny. To te, te zdjęcia, które zrobiłaś, były cudowne. E, <clears throat> e, to, to szkolenie, które poprowadziłaś, było piękne. Jakby ta praca, wszystko. To rozmowa ostatnia z dzieckiem była piękna, była po prostu, e, płynęło. Więc jesteś dobrą matką, jesteś dobrą żoną, bywasz dobrym pracownikiem, kochasz siebie zawsze. I to, że my sobie mówimy piękne rzeczy, cudowne rzeczy o sobie, jakby nadbu- nadbudowujemy to, co być może mówiono nam w dzieciństwie, jacy jesteśmy beznadziejni, jacy, jacy jesteśmy źli, podli, jak bardzo nic z nas dobrego nie wyrośnie. Więc teraz Kiedy mówiono to do nas sto, dwieście, milion razy, tak samo mów do siebie, mów, ty sobie tą miłość daj i ty sobie nadbuduj to piękne, cudowne, nowe ja. Mów sobie, jaka jesteś cudowna, mów sobie, jaka jesteś wspaniała, piękna, dobra. Bo tylko w takich cudownych warunkach możemy rozkwitać, możemy e, wzrastać, możemy się rozwijać. I ja wierzę głęboko w to, że to nie jest po to, żeby osiąść na laurach, tylko po to, żeby wznosić się wyżej i po to, żeby mieć chęć, mieć siłę do tego, żeby naprawdę wzrastać. Jak roślinka, której nie chcemy deptać, żeby rosła i dziwimy się, że nie rośnie. Nie, my ją podlewamy, my wyrywamy chwasty, jak się złamie, to jakiś tam, jakieś wsparcie damy, tak, jakiś patyczek, jakąś gałązkę, jak, jakby dbamy o to, tak? Więc dbajmy o siebie i wtedy, kiedy jesteśmy zadbani, kiedy, kiedy jesteśmy wyspani, kiedy jesteśmy dobrze odżywieni, kiedy mamy zrobione badania, kiedy mamy kontakt z naturą, kiedy otaczamy się dobrymi, wspierającymi ludźmi, kiedy mamy przestrzeń na to, żeby wzrastać, my wzrastamy tak naprawdę łatwiej, piękniej, cudowniej i możemy iść wtedy z głosem swojego serca, z głosem swojej duszy, z drogą, która po prostu prowadzi nas ku najlepszej wersji nas. Mam nadzieję, że to nagranie było dla Was wspierające. Mam nadzieję, że e, od, otworzyło jakby nadzieję, bo ja mówię Tobie, że Ty jesteś już teraz piękną, cudowną jednostką. Bez względu na to, jak bardzo w życiu się pogubiłeś, pogubiłaś, zawsze jest ten pierwszy dzień, w którym możesz zrobić mikrokroki. Nie od razu Rzym zbudowano. Mikrokroki. Więc jeśli wczoraj nakrzyczałeś na dziecko, e, dzisiaj nie nakrzyczysz na dziecko, dzisiaj je utulisz, dzisiaj je przeprosisz, dzisiaj chcesz inaczej. Każdy z nas jest po prostu człowiekiem. Każdemu z nas zdarzają się naprawdę słabe, kiepskie dni. I o to chodzi, żeby nie kochać siebie warunkowo wtedy, kiedy jesteśmy tylko piękni, wspaniali, wyspani, wypoczęci, kiedy jest flow, kiedy wszystko nam idzie. Tylko wtedy, kiedy jest kiepsko. I wtedy, kiedy nawet nakrzyczysz na to dziecko, też siebie kochaj. Nie o to chodzi, żeby powiedzieć spoko, nic się nie stało, ale wyciągać lekcje. Następnym razem przeprosisz dziecko, następnym razem być może nie nakrzyczysz na to dziecko, bo kiedy ty masz w sobie utulone, ukochane dziecko, pięcioletnie, dziesięcioletnie, ono już nie chce krzyczeć, ono już nie chce tupać, ono czuje się bezpiecznie, więc ty to bezpieczeństwo najpierw w sobie zbuduj, a później możesz je dawać na zewnątrz, na zewnątrz, na zewnątrz. I ja wierzę głęboko w to, że my mamy tę mądrość w sobie. Naprawdę mamy tę mądrość w sobie i my wiemy jak. Zresztą tych jaków dzisiaj w internecie jest całe mnóstwo.
Jak schudnąć, e, jak być zdrowym, e, jak być bogatym, jak znaleźć męża. <laughs> Jakby my wiemy jak. Nie o to chodzi, że my nie wiemy jak, tylko o to chodzi, żeby, żebyśmy my wiedzieli, że to nie jest aż tak bardzo przerażające, że każdy, może nie każdy, ale wydaje mi się, że prawie każdy ma w sobie też i wz-, e, takie zwątpienie, ale boi się i robi. Ja boję się i robię. Bałam się i zaczęłam robić. I to nie jest tak, że dostałam piękne, wspierające rzeczy. Naprawdę nie. Może kiedyś, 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 e, wyjdę tutaj z odwagą, żeby powiedzieć Wam swoją historię. Naprawdę jest i było sporo roboty do zrobienia, ale boję się i robię, boję się i robię. I Ty tak samo pozwalaj sobie, bo naprawdę, kochanie, tylko Ty, tylko Ty masz takie oczy, tylko Ty masz taki uśmiech, tylko Ty masz taki zestaw cech, cudownych cech, tylko Ty w całej swojej, w całym swoim zestawie jesteś jedyny, niepowtarzalny, unikatowy. Jesteś osobą, którą można kochać, którą trzeba kochać, która zasługuje na piękne, cudowne życie i miłość bezwarunkową, więc nie ma lepszych i gorszych, bo Ty też już jesteś tym diamencikiem, tylko być może zakopanym po prostu dzisiaj leżysz pod, nie wiem, <laughs> pod drzewem, pod jakimiś niesprzyjającymi ciebie rzeczami, pod przekonaniami, pod schematami, pod po prostu warstwami, które trzeba obrać jak cebulę. Okej, jest robota do zrobienia, ale podejdź do tego z miłością. Jak coś, czekam tu na ciebie. Czekam tu na ciebie i wierzę, głęboko wierzę, że sesje radykalnego wybaczania naprawdę pomagają pozbyć się tych warstw, poobierać się z tych niewspierających przekonań, stanąć do życia. Ze mną też możesz pracować z zewnętrznym dzieckiem. Mogę zrobić Tobie sesję dwupunktu. Możemy po-, po-, popracować nad prawem przyciągania. Natomiast ważne, ważne, żebyś Ty pierwszy, pierwsza chciała, wiedziała, zrobiła ten mikrokrok, podjęła decyzję, bo jeśli tak bardzo, bardzo, bardzo nie wierzysz, że możesz, że jest światełko w tunelu, jeśli Ty cały czas za cokolwiek nadal e, przysłowiowo bijesz siebie po głowie i wierzysz, że nie zasługujesz, to nie zrobisz nawet tego mikrokroku dla siebie, bo jest tak strasznie trudno. Ale ten czas i tak upłynie. I tak upłynie te dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści kolejnych lat, więc zobacz, możesz chwilę, chwilę posiedzieć w tej piwnicy, posprzątać. Tak, ja wiem, jest robota do, do zrobienia. I nie będzie łatwo, nie będzie prosto, ale jest to do zrobienia. Ja Tobie pomogę. Naprawdę, ja Tobie pomogę. I jeśli Ty uwierzysz, że możesz, że tak jest łatwiej, To mimo tego, że jest robota do zrobienia, ale podejdziesz do tego z akceptacją i z miłością, z nadzieją. Jest to do zrobienia. Do zrobienia są bez względu na to, jak dzisiaj wierzysz w to, że jesteś gównem, jesteś zerem, jesteś minus dziesięć do każdego przypadkowego człowieka, którego mijasz na, podło- na, yy, na ulicy. Naprawdę możesz wyjść z tej piwnicy. Naprawdę możesz wyjść z tej piwnicy, a później przekuć te wszystkie rzeczy w twój zasób. Wiedzieć, pójść z empatią do innych ludzi, bo ty wiesz, bo ty wiesz, jak ty się czułaś kiedyś, prawda? Bo ty przeszłaś te wszystkie klasy, te szczebelki w Akademii Życia. To jest najlepsza szkoła życia. E, ta Akademia Życia to jest najpiękniejsza szkoła, którą my możemy dać innym ludziom. To doświadczenie, bo my tam byliśmy. My byliśmy w piwnicy i to nie jest rezygnacja. Akceptacja to nie jest rezygnacja. My byliśmy w tej piwnicy, my to zobaczyliśmy, co to jest i wtedy jest akceptacja. Akceptacja twojego cienia, twoich niefajnych cech i twoich pięknych, pięknych cech. E, Okej. Powiedziałam, co wiedziałam, mam nadzieję. Mam nadzieję, że jest, że jest światełko, że uwierzyłaś, że jesteś cudownym, pięknym człowiekiem. Jest tylko robota do zrobienia, ale jest sens, jest w tym sens, bo i tak spędzisz ze sobą resztę życia. Więc ten głos w tobie nie musi być twoim głosem w tobie, który mówi, jesteś beznadziejna, nie warto. E, warto, warto, warto przeżyć chociaż jeden dzień e, w takiej zgodzie ze sobą, w akceptacji, w miłości. Warto. Warto. Buziaki za dzisiaj. Fajnie, że jesteś. Pa, pa.